Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem pokazać wam, jak usunąć green screena z wstawki naszej. No więc zaczynajmy. Jak już mamy film, który właśnie przed sekundką zrobiliśmy i mamy już wszystko przygotowane, tam nasze wstawki, jakieś murzynki i tak dalej. Na przykład teraz sobie bierzemy tą wstawkę, włączamy sobie ją tutaj. I tak, to naprawdę wygląda na początku źle. Czyli jest po prostu taki zielony prostokąt albo kwadrat. Nie, to prostokąt bardziej. I tak, żeby to po prostu naprawić, żeby usunąć tego green screena, wchodzimy sobie w Visual Effects. I, a, Visual Effects jest pod More. Nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, a to będzie to More. I bierzemy sobie Remove a Color. I wstawiamy teoretycznie do tej wstawki. I pisze, że efekt dodany. I tak. Żeby nadal nie było takiego, że tak powiem, dziwnego, zielonego prostokąta, to oto, żebym sobie leciutko... Dobra, tyle wystarczy. Bierzemy sobie na trzynaście. Dlaczego na trzynaście? Bo jak weźmiemy na przykład na sto, to widzicie, to jest naprawdę słabe. Dobra. Gdyż mamy to na naszej trzynastce, po prostu to odtwarzamy. Tutaj nie patrzcie na to, że jest lekko zielony, bo tutaj widocznie musi być. Dobra, odtwórzmy to sobie. Wygląda to tak. Jest całkiem fajne. I to byłoby na tyle w tym poradniku, więc ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.